Powołałem tego songa dla Pik-Poka, nie King Konga. PIK-POK siedzi, PIK-POK czyta, Pik-Pokowa era wita. Czasoprzestrzeń pikpokowa, wirowanie wciąż od nowa. W dumnym ja śledzenie siebie, era zera, krok po niebie. Pikpokowe życie smutne, pikpokowe życie trudne. Wlazł mi PIK-POK do kieszeni i nic tego nie odmieni. Pikpokowe songi słyszę, PIK-POK ryje nawet ciszę, gdy tetucja go zniewala, ukrop waży beksalala. Ma tendencje samobójcze, zbawi świat, słowo przekory, trepanuje czaszkę zbójcerz, czarnowidząc wciąż kolory. System wita pikpokowy, mleko nie jest już od krowy, mleczność kusi, mleczność włada, PIK-POK wciąż mi o tym gada. Ma tendencję prokreacji, chociaż sam nie lubi cipek, w swej natury profanacji, ale to już mały zbytek. Tej nowiny, co mnie czeka, co na wiosce mi pościelił mały PIK-POK, ten z daleka me jedzonko mi wydzielił. Mam go nawet w aparacie, po bym mieście wciąż się wala, w swatku po mym zeszłym tacie wciąż mi w kółko napierdala. Pikpokową telemanię i noweli czar podniosły, a to jest jak długie sranie, tylko że nie srają osły. W pikpokowej tej krainie Ten się dopnie, a ten zginie. Songa tego piszę po to, byś zrozumiał to, idioto, że pikpocze gierki zawsze kończą się przeważnie strasznie. I nie o to tutaj chodzi, byś sam sobie miał przeszkodzić.